Wielu nosi tytuł chrześcijanina, ale tylko nieliczni żyją życiem. Ewangelia Mateusza, rozdział 7, werset od 21 do 23, czytamy: nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i nie wyrzucaliśmy złych duchów w Twoim imieniu? I nie czyniliśmy wielu cudów w Twoim imieniu? Wtedy oświadczę im: nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Jezus im powie: nigdy was nie znałem. Nie dlatego, że zostali zbawieni, a później utracili zbawienie, ale dlatego, że nigdy nie zostali zbawieni. Oszukiwali samych siebie, wierzyli, że są zbawieni, ale nigdy nie żyli życiem narodzonego z góry. Znali Chrystusa, ale Chrystus ich nie znał. Judasz był wśród uczniów Chrystusa, w Ewangelii Łukasza, rozdział 9, werset 1. Kiedy Jezus zwołał 12 i dał im moc i władzę nad wszystkimi demonami oraz moc leczenia chorób. Judasz również był wśród nich. Judasz nie utracił zbawienia, ponieważ nigdy nie został zbawiony. Nawet chodząc z Panem, jedząc z Panem i śpiąc w tym samym miejscu z Panem, skończył tak, jak mu napisano. Bóg nas zbawił i powołał do życia w świętości. Uczynił to nie dlatego, że na to zasłużyliśmy, ale dlatego, że taki był Jego plan od zarania dziejów, aby okazać nam swoją łaskę przez Chrystusa Jezusa. 2 listopada do Tymoteusza, rozdział 1, werset 9. Przeto, bracia i siostry w Chrystusie, bądźmy wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami. List Jakuba, rozdział 1, werset od 22 do 25. Niech więc wasze światło świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca naszego, który jest w niebie. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 16.